<laughs> Nie spodziewaliście się mnie tutaj, co nie? Ja jestem Paweł Malinowski i musiałem umyć grill, aby był czysty na majówkę. Już jest czysty, czyściutki, mogę odłożyć płyn do mycia grillów i popatrzcie na to. Patrzcie, co się stanęło tutaj. Wiele paczek, bardzo dużych paczek przyszło od was. Bardzo wam dziękuję wszystkim, za chwilę je otworzymy. Jeśli ty chcesz wysłać mi paczkę, to przeczytaj przypięty komentarz i zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję na tym kanale. Są paczki małe, są paczki większe, są paczki średnie i jest paczka największa i ją otworzymy w pierwszej kolejności. Zobaczymy, co się tu kryje. Halo, czy tu ktoś jest w środku? Oprócz paczek są też koperty. Mam nadzieję, że nie ma tutaj łapówek. Jedna jest ze Szwajcarii. Pierwsza paczka od youtuberki Lady Krasnal. Karton mnie nie interesuje, interesuje mnie zawartość. Bardzo ładne opakowanie, niebieskie pod kolor mojej ściany dzisiejszej. O M G. Widzę tutaj naklejki L O L Surprise. Żartuję, surprise, tak? Okej, nie denerwujcie się na mnie. Ostatnia stacja. Ach, kartonu dewastacja. Mamy to, proszę państwa, mamy to. Karton chyba nie będzie nam już potrzebny. I zmienię kolor ściany, bo tak nie może być.
Five minutes later.
Zajęło mi to tylko trzysta godzin, ale mamy piękną różową ścianę i patrzcie, na tej paczce jest naklejka chomiczycy. Czy to jest jakaś sugestia, że chomik świr powinien mieć dziewczynę? Napiszcie w komentarzu, jak powinna wyglądać dziewczyna chomika świra. A ja zabieram się za odpakowywanie tej paczki, tylko muszę uważać, żeby nie pociąć tej naklejki. Ją muszę odciąć. Ja sobie ją położę koło, koło łóżka. W ramkę oprawię tą naklejkę. Ała, ała, ała! Oj, chyba w tej paczce... Y, dobra, zrobię to później. Dyn, dyn, dyn. W ogóle ktoś mi, ktoś mi ukradł nożyk syrenki Arielki, skalpel i muszę takim zwykłym do chleba otwierać paczki. O! <laughs> Chomik, chodź tutaj, coś dla ciebie!
Co? Dla mnie?
Tak, dla ciebie, przecież powiedziałem, że dla ciebie.
No idę, idę, Paweł, idę. Chomik Świr! O M G, O M G! Ile tutaj trocin jest? Paweł mi nie wymieniał chyba z rok. Ha, ha, uhu, uhu, uhu.
Chomik, nie oczerniaj mnie, wymieniłem ci wczoraj. Dobra, let's check this out. Tutaj mam jakąś bibułkę, to, to chyba dla mnie papier to <laughs> toaletowy, nie wiem. Ale chomik, no jak będziesz miał tak czysto w klatce, w ogóle chcecie odcinek z tego, jak wymieniam chomikowi świrowi klatkę?
O, ja bym bardzo chciał zobaczyć taki odcinek, w końcu miałbym czysto w klatce.
Okej. Nie będziemy zaglądać do środka, będę wyciągał wszystko pojedynczo, abyśmy mieli razem wspólnie niespodziankę. Tutaj chomik sobie siedzi na swoich trocinach i nurkuje tam łapą moją po pierwszą rzecz. <gasps> Tym, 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 tyry, ty, tym. Wiecie, wiecie co to za muzyka, prawda? Kto wie, ten pisze, co to za muzyka. Ale ja już tę puszkę kolekcjonera otwierałem, więc nurkuję po kolejne rzeczy. Znowu Super Things! Ej, czy, czy ja to otwierałem? Czy ja, czy ja to otwierałem? Chomik, pamiętasz może?
O, Paweł, nie pamiętam, ale czy tam jest może dla mnie jeszcze jakieś trocinki?
Nie, chomik, dwie paczki trocin to dużo! Wystarczy ci na trzy dni. Przypomniałem sobie, tego nie otwierałem, bo bym pamiętał, jakbym miał miecz i zgniły ser. To sobie postawię tu, bo oprócz tego wyleciało mi coś jeszcze. Co to? Klocki Lego? Ej! Nie, niemożliwe, żeby to były klocki Lego. Nie wygląda mi to na plastik. Czy to będą gumki do mazania? Obstawiajcie, jeśli myślicie, że to będzie gumka do mazania, napiszcie gumka do mazania.
Gumka do mazania.
Jak myślicie, że to będzie kawałek kamienia, napiszcie kawałek kamienia.
Kawałek kamienia.
I co? Wygrali ci, którzy napisali gumka do mazania, ale nie, czemu one się nie mogą złączyć? Szkoda, mogliby zrobić, żeby złączyć. Na razie nie mam nic do mazania, ale jak będę miał, na pewno użyję o tej niebieskiej.
Nie słuchajcie Pawła, Paweł bujnie opowiada. Tak naprawdę on użyje tej różowej, różowej.
Ej, w ogóle umówmy się tak, że jak tutaj będzie jakaś powtórka, to będę wybierał spośród najbardziej wyłapkowanych komentarzy i wyślę, wyślę wam powtórki. I już, już jest powtórka, już jest powtórka, czyli się cieszycie, mam nadzieję. Ja bym się na waszym miejscu cieszył. O, no nie, a co dla mnie?
Podzielę się z tobą trocinami, Paweł, nie martw się, mam dwie paczki.
A w komentarzach oczywiście napiszcie mi, jak powinna wyglądać żona, aha, na początku dziewczyna, chomika świra. Co to jest? Ready to Robot? Ej, tego nie otwierałem, zobaczmy, co to jest. Mam nadzieję, że Lady Krasnal nie ma nic przeciwko, abym dał powtórki moim widzom. A wam też przypominam, żeby po moim odcinku wejść na jej kanał, zobaczyć, jak wyglądało przygotowywanie tej paczki. Ej, jak to się robi? Obym nie zepsuł. Ała, mój palec. Aha, to się <laughs> tak otwiera. I co teraz? Mam go tutaj umieścić? I zamknąć? Na wieki? I zobaczmy, co za gagatki się tu kryją. No, wyłaź. Uuu, ale ten glucior glutowaty. Pierwszy uwolniony, teraz drugi. No, tego już widzieliśmy. Uuu, ten glut jest mega płynny. Jak woda, co jest grane? Ten w ogóle nie chce wyjść. Nie, to tego widzieliśmy na początku. A jak wygląda glut ze wszystkich glutów? Glutowato! Oto moje cztery Ready to Robot. Najbardziej podoba mi się ten zielony. Wygląda jak kosmiczne U F O. A tutaj mam dla nich kolację. Zjecie kolację? Teraz zjecie kolację czy potem? Macie, zjedzcie teraz kolację. Kolacja zjadła ich, no trudno, potem je oddzielę. Dobra, ręka wędruje ponownie do kartonu albo do kartona. Nie wiem w sumie, jak powinienem powiedzieć. Co to jest, przepraszam bardzo. O, toś to Moji Popsy są! Ciekawe, czy trafi mi się broka... O kurczaki! Jest brokatowy w pierwszej saszetce. Ale czad, takiego nie miałem. O, ten robot płacze, mówi wi, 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 dlaczego ja nie jestem brokatowy, wi, wi, wi. Ale patrzcie, jak zrobię tak, nagle jest wesoły, wszystko git chyba. Chyba źle mu przymocowałem buzię. Numer trzydzieści jeden, Rare Sandy. A w drugiej, oj, oj, żeby było tutaj najrzadsze. Błagam, niech to będzie najrzadsze. Niech to będzie... No nie, to jest kompas. Kompas nie jest najrzadszy. I tu jest wściekła planeta.
Ej, wy! Trochę kultury byście się nauczyli! Jeszcze raz ktoś tu pryknie i wtedy ja odlecę. Bo tylko ja mam na to zezwolenie.
Do czego to doszło, żeby na prykanie mieć zezwolenie? <gasps> Serio? O M G! Lady Krasnal! Dziękuję ci za tego świnioczka! Chomik, popatrz na to!
O, Paweł, a nie było owieczki? Lady Krasnal, czemu nie ma owieczki?
Chomik! Nie wolno tak robić! Nie znasz tego przysłowia? Darowanej świni nie zagląda się w, zę- w zęby, czy tam w, w ryjek.
O, nie znałem takiego przysłowia, Paweł, teraz znam i już nie będę zaglądał świni w ryjek.
Chomik, widzę, że zaglądasz świni w ryjek.
Wcale nie, Paweł, wydaje ci się tylko.
Nie no, widzowie, napiszcie, napiszcie chomikowi, żeby przestał zaglądać świni w ryjek! Przestań, chomik! Ja nie mogę, z tego zestawu cieszę się najbardziej na świecie. Zawsze chciałem mieć Lego Minecraft, ale jakoś nigdy nie udało mi się zdobyć zestawu Minecraftowego. Ale ja sobie złożę ten dom, ale ja go sobie złożę. Ale to nie teraz, bo słuchajcie, klocki, klocki to jest poważna sprawa. Ja je postawię o tu, niech sobie stoją świnioczki.
Teraz to ja chyba muszę wybudować nowy dom w Minecraft, to będą domy ze świni.
Ty byś, chomik, lepiej nagrał Minecraft, a nie tutaj wybrzydzasz.
O, Paweł, Paweł, nie wiesz o tym? Przecież ja nagram Minecraft na sto tysięcy subskrypcji.
A ile ci brakuje?
No chyba tylko dwa tysiące już, więc do dzieła. Wbijajcie, wbijajcie.
Łe, jak dwa tysiące to pewnie zaraz dobijecie. No i <laughs> wbijajcie koniecznie na sklep chomik świr kropka p l, bo tam, tam, <laughs> co to jest? Tam nie ma granatów, ale tutaj jest granat. Ej, to jest gniotka squishy antystresowa. O, chomik, to <laughs> tobie by się przydało. Masz, chomik, pougniataj trochę.
O, Paweł, dobrze wiesz, że mam za krótkie łapki do takiego czegoś. <laughs>
Mmm, do tego pachnie.
Paweł, a czy już mówiłeś, że, żeby każdy wszedł na chomik świr kropka p l?
No tak, chomik, sekundę temu to powiedziałem.
Aha, no dobra, to w takim razie mogę dalej pilnować mojego kolegi.
Kolejne jakieś takie chomicze przekąski. Proszę, to dla ciebie. No nic, będzie miał na później. I pach, brelok. Jeden, dwa, trzy, o ja. Pamiętajcie, żeby pisać, jak ma wyglądać żona chomika świra. I te najbardziej łapkowane komentarze wygrywają powtórki z paczki, więc teraz otworzę sobie Moji Popsa, oby tutaj był brokatowy, tak jak w pierwszej. Proszę, trzymajcie kciuki teraz wszyscy. I ty, i ty, i ty, i ty, i, i, i patrzcie na to. Jest, jest i to jest chyba jakiś turbo rzadki. O nie, mam na palcu brokat. A oprócz tego jest globus. Globus trochę smutny jest, bo jest globusowe ocieplenie chyba. O, jak mi smutno, wszyscy będą w majówkę grillować i pogłębiać ocieplenie globalne. Eee, chmurka też jest tylko rare, a ja bym chciał coś ekskluzyw.
Ale i tak się cieszę, bo to nie jest chmurka, to jest owieczka.
Ej, ty, trzymaj tego loda, ja muszę iść pogłaskać owieczkę. Czy ktoś powiedział owieczkę?
Tak, chomik, powiedziałem owieczkę, popatrz, tutaj jest.
Przewróciłeś mi owieczkę?
Nie, chomik, nie przewróciłem, to ty ją, to ty ją popchnąłeś.
Ja, Paweł, nie popycham owieczki. Ja ją teraz muszę, muszę ją teraz przygarnąć do swoich owieczek, bo ja jestem pasterzem, chomikiem, pasterzem.
Ale to jeszcze nie koniec. W ogóle nie wiem, czy w tym odcinku dam radę wszystkie paczki otworzyć. Jeśli chcecie kolejny odcinek paczek od widzów, zostawcie. No, no wiecie co zostawcie.
Oj, Paweł, Paweł, oni już dobrze wiedzą. sto dwadzieścia trzy miliardy łapek w górę.
Nie, chomik, to trochę za dużo. Weź, trzymaj tutaj owieczkę, trzymaj swojego wafla i <laughs> ojej, i siedź cicho! Tutaj widzę kolejny zestaw Ready to Robot. I wiecie co? Jakiś chłopak tutaj, co ogląda, napisze mi, jakie ma już roboty w swojej kolekcji i ja wybiorę któregoś z was i wyślę ten zestaw, więc czekam na twój komentarz. A teraz nurkuję po kolejną, po kolejną niespodziankę. O, ja wynurkowała. Kolejny zestaw do wysyłki, ale czad. Oj, chyba się cieszycie, chyba się cieszycie. Ale czy chomik się cieszy? <gasps> Super Things! Tym, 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 tym. Kto widział mój film z Super Things, pisze Super Kabanos. Teraz, moi drodzy, o, to papier toaletowy dla mnie. Bardzo ładny, w kolorze niebieskim i... O nie, zauważyliście! Zauważyliście te trzy piękne kulki. Co jest grane? Uhu! Te kule LOL Minis otwierałem, więc zostawię na jakiś odcinek o lolach, gdzie będę potrzebował zwierzątka. Chomik tutaj owieczką. O nie! Spadło! Opiekujesz się owieczką, chomik?
O tak, opiekuję się, popatrz, jak się opiekuję.
A każdy z was, kto będzie oglądał film Lady Krasnal, pisze u niej w komentarzu Paweł Malinowski. Zróbmy takiego mini pranka, takiego hehe, hehe, chłe, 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 mega śmiesznego pranka. Co tam jeszcze jest? O, czy to już będzie wszystko? Muszę tutaj zajrzeć teraz. Otwier... Nie, to jeszcze nie wszystko. Aaaa, jeszcze nie. A w środku jeszcze więcej Moji Popsów, magnesy L O L, breloki i te, te, co nie są wcale tymi, co myśleliście, klockami, to gumki do mazania. Zerknijcie jeszcze raz tutaj tylko, o, to ktoś z was otrzyma. Chomik, a powiedz, co trzeba robić, aby wziąć udział w tym właśnie, w tym rozdaniu.
O, trzeba napisać, jak powinna wyglądać moja żonka.
Dziękujemy bardzo Lady Krasnal za przesyłkę, kłaniamy się nisko i pamiętajcie, żeby na jej kanale zobaczyć przygotowanie tej paczki i napisać w komentarzu Paweł Malinowski. A teraz zabiorę się za, za jeszcze dwie tutaj takie małe paczki i jakąś kopertę, bo tam pewnie będzie łapówka. O, tą najmniejszą otworzymy i...
Pańskie papiery! Tutaj proszę bardzo adres do wysyłki. O, taki ładny, o, taki bardzo ładny. Jest to list od Justyny ze Szwajcarii. A wiecie, co w Szwajcarii się robi? Szwajcarskie zegarki, więc myślę, że tutaj będzie jakiś kozacki zegarek. O tak, o tak, zegarek na rękę. Tym, tyryryrym. O nie, o nie, nie wiem, która godzina. W pół do trolina. <laughs> A oprócz zegarka w środku piękna holo naklejka. Ej, skąd ty ją masz? Justyna, napisz mi w komentarzu, skąd ty masz taką ładną naklejkę. Co tu w ogóle jest napisane? To chyba po szwajcarsku, ja, ja nie umiem tego języka, sorry. Następna rzecz. Pozdrow Oliwię i Pole. Oj tak, pozdrofam je, pozdrofam. Tutaj śliczna kartka. Mam dziewięć lat, mam na imię Justyna. Kocham Paliliono. Paliono. Paliono to pewnie jakiś dinozaur. I piękny fanart, ej, naprawdę mi się podoba. Powieszę go sobie, bo popatrzcie, jakie mamy pyszczki wszyscy. Mamy pyszczki jak koty. <laughs> Co ci się stało z głową? Nie mam pojęcia, ale ten fanart będzie wisieć na ścianie, wisiał. Z- zobaczycie potem, w sensie nie w tym odcinku. Mmm, aż nabrałem ochoty na mafina. Wow, ale tutaj się ktoś kozacko popisał. Ktoś zrobił kopertę z kartki, czajcie? Po co kupować kopertę, kiedy można zrobić kopertę z kartki? Dzięki za tego protipa. Iga lat pięć oszukała system. Przez ciebie poczta zbankrutuje, bo nikt już nie będzie kupował kopert. Sprawdźmy to. Check this out. Hmm. Czemu wyglądamy jak banda creeperów? Jedyna osoba, która wygląda normalnie, przypomina mi piankę marshmallow. No, powiem, abstrakcyjne, abstrakcyjne. A tutaj jest właśnie napisane, że to jest dla mnie. No, to jest na bank syrenka Smoky Eye i to naprawdę przypomina syrenkę. Dziękuję ci i fajnie, że jestem creeperem. No porównajcie sobie tu i tu. No przecież to jest creeper na sto procent. Ale najważniejsze, że nauczyłem się dzięki tobie, że można zrobić kopertę z kartki.
Ej, przypominam wam tylko, żebyście weszli na chomik świr kropka p l i wiecie, co tam zrobić, wiecie co? Ja nie wiem co. Dobra, Paweł, otwieraj dalej pakę.
No właśnie otwieram, a ty mi przerywasz tutaj. No i koniecznie zostawcie łapencję w górencję, jeśli mam nagrać kolejne paczki. Tam cztery leżą, pewnie kolejne nadejdą i oj, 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 się będzie działo. Czy to jest ta słynna zabawka? Tak, antystresowa piłka. To jest twoje, ja mam to. Nie, potrze- nie, nie potrzebuję tego. <laughs> Nie no, żartuję, będę dwa ugniatał. Patrzcie, teraz się dopiero odstresowałem. Patrzcie, co dostałem. Maseczkę. Nie, to jest... <gasps> To jest jedyna w swoim rodzaju szyta na miarę maseczka przeciw coronavirus dla chomika świra. Patrzcie, jak pasuje. To też trochę taka tunika, trochę taka sukienka, prawda? Chomik, jak się czujesz?
O, taka trochę tunika, taka trochę sukienka, powiedziałbym nawet, a nie maseczka.
No, ale też trochę maseczka. W każdym razie mam tutaj trzy koperty. Tutaj się kryje trzysta złotych, tutaj pięćset złotych, tutaj jest po prostu kartka, tutaj dwa tysiące... O, nie, tutaj serio coś jest. iPad dla chomika i ważne info. Ja lubię ważne info. I tu LOL Pets. Hmm, pierwsza seria. A to już nam nie jest potrzebne. Dzięki, Antonina, za ten piękny karton. A teraz zobaczmy, co jest w środku. Próbowałem to otworzyć, ale to po prostu jest o tak. Tego się, tego się nie otwiera. Natomiast to się otwiera. Oj. Spadło mi. Czy to jestem ja? No myślę, że to jestem ja, tylko dlaczego mam pisanki w oczach? A, już domyślam się, to było pewnie wysłane przed świętami, więc to jest taka wersja wielkanocna. Następny fanart to Chomik Świr to koks. No ja bym raczej powiedział jajo. Spójrzcie, jaki z niego jajeczny chomik. Co uważasz o tym? Popatrz się, przypatrz się dobrze.
Nie chcę patrzeć, jestem teraz na kwarantannie.
Chomik, nie ma żadnej kwarantanny już, popatrz się na to.
Popatrzę się dopiero trzeciego maja po majówce.
Hmm, no dobra, pokażę ci to później. Tutaj jest list, ale list jest prywatny. W każdym razie pozdrawiam Tosia i bardzo ci dziękuję za tę paczkę. Chomik jest zaszczycony, że może nosić taką unikalną maseczkę antykoronawirusową. Zobaczmy jeszcze tutaj, co się kryje. Co tu jest za iPhone? iPhone siedem? Czekajcie, Chomik Świr, subskrybujesz? No właśnie, subować, bo jeszcze tysiąc ileś tam subów i on będzie nagrywał kolejne owieczki w Minecraft. Mamy ważne info. Ja bardzo lubię ważne info. Najbardziej lubię najważniejsze info. A, takie info, no powiem tak, jest to dosyć ważne, ale nie najważniejsze, bo najważniejsze jest...
Żeby dobrze się bawić. No, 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 no.
I patrzcie, tutaj jest coś metalowego. Ja... <laughs> Ja nawet przez kopertę wymacałem, co to <laughs> jest. Chomik! Wszyscy ci wysyłają siano na trociny.
O nie, Paweł, trocin już dostałem od Lady Krasnal. Dwie bele trocin. Teraz chciałbym dostać jakieś jedzenie.
Ale chomik, ty mi cały czas wyżerasz moje jedzenie, które sobie gotuję.
Ale chomik chce jeszcze.
Obstawiaj w komentarzu, czy to będzie moneta jednozłotowa, dwa czy pięć? A może to będzie dziesięć groszy? Nie wiem, ale chciałem jeszcze pozdrowić chomika Tuptusia. Chomika właśnie Tosi. To jest chomik Tosi i ja myślę, że on jest kuzynem chomika Świra. A tak w ogóle to wysyłajcie mi na Instagramie zdjęcia waszych chomików. Zrobię przypiętą relację z waszymi chomikami. I mówię tutaj zarówno o żywych chomikach, jak i o chomikach świrach. Wiecie, o co chodzi? Hania, osiem lat. Ciekawe, co tam w środku znajdziemy. Jeden zybel! O M G, chomik! Chomik, odwracaj się.
O, o co ci chodzi, Paweł? O co ci chodzi?
O nic mi nie chodzi.
Chomik świr!
I tutaj patrzcie, dwie gumy. Chomik, odwracaj się jeszcze na chwilę. Odświeżymy cię troszeczkę. Oho, oho. Dobry chomik, dobry ty, ty agencie, ty. I zobaczymy, tutaj list jeszcze mamy, czy to fanart, czy to list. Hej, jesteś najpawe Hania, dzięki Hania, też jesteś naj...
I oczywiście składamy podziękowania wam, bijemy pokłony za wszystkie paczuchy.
Właśnie tak jak chomik powiedział, bijemy wam pokłony i dziękujemy. Słuchajcie, adres do wysyłki znacie, wiecie o co chodzi, wysyłajcie chomiki, piszcie pomysły na...
Chomiczą żonę!
A z tymi czterema paczkami widzimy się w kolejnym odcinku. Wbijajcie do Lady Krasnal, do zobaczenia, cześć!